No to cześć. Mam pomysł na fajny tutorial, możliwe, że Wam się spodoba. Więc weźmiemy sobie pierwszy lepszą figurkę konia i będziemy robić siodełko. Bo czemu by nie? Kiedyś się tym bardzo długo zajmowałam, po czym odeszłam, ale pomyślałam, że dobry będzie filmik na tutorial. Może komuś się to spodoba i może ktoś zbiera figurki i chce sobie właśnie zrobić dla swoich koników. Więc tak, potrzebujemy ogólnie takich szkiców. Więc można sobie tutaj zatrzymać i to stworzyć. Potem trzeba tylko nożyczki i to wyciąć wszystko. Więc ja sobie skoczę po nożyczki, bo oczywiście jednej rzeczy ominęłam, czyli nożyczek. Dobra, jak na ten moment wystarczy nam wycięcie tego i siedziska. Teraz potrzebujemy jakąś pierwszą, lepszą blaszkę, która jest blaszką z jakiegoś tam napoju. Ja tu mam taką. I tak. I potrzebujemy też jakiś mazak, który będzie pisał po tym. Więc bierzemy sobie to, które mi się nie chce odkleić. Weź puść. O. To sobie przesuniemy tutaj do konika. A to możemy i na środku. Po czym odrysowujemy. Stój mi stabilnie. Dobra. No i będziemy to wycinać. Tylko polecam używać jakichś nożyczek, których Wam nie szkoda, bo na przykład tych mi nie szkoda, ja sobie użyję inne, bo mogą się stępić. <laughs> Dobra, kiedy mamy już to wycięte, tak to wygląda. Potrzebujemy też pianki. To są pianka taka arkuszowa z papierniczego. No i będziemy tutaj używać to. Tylko gdzie miałam klej? Tutaj mam klej. Nie wiem, będę ten klej testować. Ja go zawsze używam taki sam uniwersalny klej polimerowy właśnie z tej firmy, tylko go nigdy nie mogę znaleźć w Auchanie. Nie wiem, co oni z tym klejem, dlaczego oni tak bardzo albo go nie zamawiają, albo go ludzie cały czas w kółko wykupują, więc nie wiem, o co chodzi. Kupiłam ten na próbę, bo kupiłam zielony, to był... Tamten zielony to był ten. O Jezu, zapomniałam, ale nie jest dobry. <laughs> Śmierdzi i nie klei. Dobra, poszłam sobie po patyczki, bo ja palcami kleju nie dotykam, tylko patyczkami. Bierzemy ten klej. On wygląda jak rozlany beton. Jest po prostu taki dziwny w kolorze.
Ok, smarujemy tutaj. Ok, po czym przyklejamy to. To musi wyschnąć. Tak to wygląda. Zielony do zielonego, nawet wpadam w gust koloru. Dobra, potrzebujemy też skórki. Gdzie ja miałam skórkę? Tu miałam skórki. No i mamy skórki. I do skórek bierzemy jakiś płat, który jest cienki. Ja tu niestety cienkich nie mam. Jednak mam. Bierzemy i odrysowujemy to dwa razy. Czyli jedno z jednej strony, drugie z drugiej. Więc wrócę za moment. No i mamy tak. Ale jeszcze musimy odrysować, żeby poduszki tutaj kolanowe. Więc wycinamy poduszki. Tak normalnie z szablonu. Jeżeli potrzebujecie jeszcze zostawić sobie szablon na później, no to odrysować go jeszcze raz na jakiejś innej kartce. Tutaj wycinamy, mamy to. I tutaj jeszcze raz robimy tak samo. Dobra, a więc mamy. Tutaj widać, że to wyschło też, więc tobie tak ucinam. Jeszcze niech to przeschnie. Po czym bierzemy ten. Ja sobie tu jakąś tą kamerę. O Jezu, stój statyw. Wezmę tak. No i mamy te poduszki. Biorę sobie ołówek, bo on jest cięższy. I robię tak. I z drugiej strony. Aha, wy to nie widzicie. Robię sobie tak i to z drugiej strony. I tak. Dobra. Teraz to wycinamy. Tam w tle można słuchać kota, który je w tym momencie. Więc Mruczyński znowu przyszedł przeszkadzać. No i mamy poduszki kolanowe. Teraz bierzemy skórkę. Ja zdecydowałam, że wezmę takiego koloru, ale muszę ją odchudzić troszkę. Więc wszystkie sobie rzeczy poprzesuwam. No stój ty tam. To i skórkę położę tutaj. No i wezmę narzędzie, które nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest.
Jest to narzędzie z Baber Skivers, z tego co wiem, czyli narzędzie do odchudzania skóry. No bardziej stosowane u kaletników i rymarzy, ale do tack markingu ludzie też to używają, chociaż to po prostu zależy od skóry. No właśnie, zależy od skóry, ona jest za miękka, żeby ją przetrzeć. Lecimy z innego kąta. To jest skóra, która była w jakiejś tam torebce i ona też już ma swoje lata. Nie jest też jakoś dobra gatunkowo, więc zobaczymy. W ogóle nawet nie wiem, co to jest za skóra. Ale tnie się jak kartka papieru. Ten Baber Skivers nie jest już jakiś taki bardzo ostry, ale radzi sobie z tą skórką, bo ona jest po prostu miękka. Dobra, wystarczy mi. Teraz bierzemy ten kawałek, który mi trzeba. Nawet jeżeli tak nie macie, no to wystarczy wziąć jakąś pierwszą, lepszą, bardzo cienką skórę. Ja właśnie używam tej, bo ona jest... Mogę sobie ją odchudzić, jak właśnie przed chwilą robiłam. Pozbieram te śmieci. No i teraz bierzemy te właśnie poduszki, które robiliśmy przed chwilą, czyli właśnie to. Bierzemy sobie kleju trochę. Smarujemy jedną poduszkę z jednej strony. Tylko ja sobie wezmę kleju trochę więcej. Widzicie, to widzicie. Hop, hop. Czuję się, jakbym smarowała po prostu betonem. I ja sobie tutaj bardziej z tej strony postawię. Opa. A tutaj będzie z tej strony i ona jest z tej drugiej. Hop i hop. Dobra. To niech sobie poczeka, ostygnie. Wiecie, klej musi złapać. To nie jest klej typu kropelka. Teraz bierzemy to i robimy to samo. W sensie odcinamy, potem będę skiwingować skórę i będę tutaj też nakładać kolor chyba czerwony. Tylko muszę jeszcze, o. Dobra, mamy blaszkę, czyli siedzisko. Znowu trzeba skiwingować skórę. Weźmiemy sobie tu. W ogóle skiving, niektórzy mówili gdzieś tam na TikToku, że się przyjemnie to ogląda, więc dlatego to nagrywam. <laughs> Ups. No, niestety tak jest. Zobaczymy, gdzie tu mamy skórę do uratowania. Może coś tu się... Stój stabilnie, emocjonalnie. Może tyle wystarczy. Powinno chociażby. No i z tej strony, od strony tej pianeczki będziemy przykładać tutaj. Więc ja sobie tutaj skleję. Tylko chyba nałożę bezpośrednio na skórę. Jest jaki dziwny ten klej. Pierwszy raz go używam. O, popatrzcie się, on wygląda dosłownie, jakbym nakładała beton. I tutaj przykładamy. Przykładamy tak. Niech to trochę tak. Trzeba poczekać, ewentualnie, że ma się takie żabki. Ja mam dziś te żabki, ale jakoś mi się nie chce ich wyciągać. I no.